Czeka nas, mam nadzieję, fantastyczne spotkanie. Oby dopisał poziom. A Dzień dobry, witamy z Liverpoolu z okazji dzisiejszego spotkania na Anfield. Oby to był mecz obfitujący w spektakularne akcje, w mnóstwo udanych zagrań i przede wszystkim w gole. Dziś dla Państwa mecz komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czas na spotkanie angielskiej ekstraklasy, czyli elitarnej Premier League. Liverpool zmierzy się z Ipswich Town.
Naprawdę spodziewam się sporo po dzisiejszym spotkaniu. Myślę, że to może być mecz, o którym będzie się potem mówiło.
I udana interwencja. Wrzuca w okolice jedenastego metra. Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Spójrzmy teraz na powtórkę tego gola. Zaczęło się od stałego fragmentu gry. Dobrze rozegrany rzut rożny, a i samo uderzenie głową warte kilku powtórek. Naprawdę ładna bramka.
No to mamy jeden do zera. Akcja przerwana, będzie wrzut z autu.
Just like to send a special message to Tony Rankin today.
Ryan Gravenberch.
Happy birthday, Tony. Everybody loves you and is thinking about you.
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Kłopot z rozegraniem. Ale uwaga, mamy przechwyt po pressingu. Popatrzmy, co to przyniesie. Traci piłkę po tym wejściu. Liverpool oddaje piłkę rywalom. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Ma szansę Luis Diaz. I znowu Liverpool. Bramka! Odjeżdżają rywalom na dwa gole. Mogą teraz uspokoić grę.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Było tu kilka opcji, ale jednak decyduje się na strzał i to jaki? Piłka poleciała tak szybko, że nie było absolutnie żadnych szans na obronę.
No to mamy dwa do zera.
Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Luis Diaz. Czy będzie z tego bramka? Salah! Bramka! Jak to w ogóle wpadło? Niesamowity wolej! Piłka poszybowała jak rakieta. Oj, to musi być trafienie tego sezonu! Wznowienie gry. Liverpool już raczej niezagrożony, zmierza po zwycięstwo. Ależ to teraz zrobił. Świetna intuicja w obronie. Czy trafi? I bramkarz wybił piłkę. Nie ma niebezpieczeństwa. Jest gwizdek i piłkarze na Anfield schodzą z boiska na przerwę. Realizator prezentuje nam Stadion Anfield gotowy. Gramy po przerwie. Mają teraz szansę na kontratak. Ależ teraz będzie okazja! Burns. Chcieli utrzymać się przy piłce. Bezskutecznie. Nieskuteczna próba utrzymania piłki. Świetne, prostopadłe podanie. Salah doszedł do piłki. Nie do wiary. Kolejny gol. Prowadzą już różnicą czterech bramek.
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Ale też Salah pokazał tutaj klasę. Bramkarz w pojedynku jeden na jednego z takim graczem po prostu nie ma szans.
Goal for Liverpool, number eleven, Mohamed Salah.
Mamy już zatem cztery do zera. Mo Salah ładnie prowadzi piłkę przy nodze. Luis Diaz przy piłce. Może być zaraz groźnie. Nie do wiary! Naprawdę nie mają litości. Znowu bramka! Podwyższają prowadzenie. Deklasacja!
Dogranie najwyższej klasy tej piłki po prostu nie wypadało zmarnować, a sam strzał był już formalnością z takiej odległości, ciężko nie trafić.
Goal for Liverpool, number twenty-six, Andrew Robertson.
Powiększają przewagę. pięć do zera. Burns. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Aj, no nie wyglądało to za dobrze. Sędzia może tutaj sięgnąć od razu po czerwoną kartkę. Ależ okazja Salaha. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka!
Gol, gol i znowu gol. Domyka hat-tricka, co na tym etapie nie powinno chyba dziwić nikogo, kto widział, w jakiej jest dziś formie. W pełni zasłużony wyczyn.
Goal for Liverpool, number eleven, Mo Salah.
A więc pogrom sześć do zera. Rusza teraz pod bramkę ze skrzydła. Virgil van Dijk zablokował ten strzał. Groźnie było. Dobra interwencja. dziesięć minut do końca tego meczu. Udanie teraz odebrał piłkę rywalowi. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Luis Diaz. Luis Diaz przy piłce. Ma szansę Luis Diaz. Skuteczna interwencja. Piłka wybita. I jest gol! Gol pomimo kapitalnej pierwszej interwencji. Gdzie była obrona?
Jeszcze raz oglądamy tę bramkę. No i cóż można powiedzieć? Bramkarz naprawdę zrobił, co mógł przy tym pierwszym strzale. Dobrze go obronił, ale przy drugim był już bezradny. Trudno go winić.
Zostały dwie minuty do końca regulaminowego czasu gry. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest koniec meczu. Liverpool wygrywa. To jednak chyba żadna...